Jak taśtaś powędrował w świat. To jestem ja, kaczorek. Bardzo lubię wycieczki i przygody. To też kaczorkowa mama często przestrzegała synka.
Póki puszek masz na grzbiecie, matki swej się pilnuj, dziecię.
Nie lubił kaczorek maminych przestróg i często odłączał się od rodziny. A gdy zauważył, że jest sam, piszczał żałośnie. Zaczekajcie! I pędził co sił. No i stało się nieszczęście. Ma, amo! Na próżno wołał nieposłuszny malec. Zabłądził. Ha, trudno, kwaknął kaczorek. Powędruję w świat. I powędrował. Spotkał po drodze gęś. Czy ty jesteś moją mamą? Cii! Zasyczała obrażona gęś. Napotkał źrebaka. Zapytał. Kto ty jesteś? Uhihi! Zarżało źrebie. A ja jestem kaczorek. Chcę się z tobą bawić. Zaśmiało się źrebie. Uhihi! Mógłbym cię zadeptać. Lepiej idź do prosiąt. Przepraszam, czy mówię do prosiąt?
Chrum, chrum, jestem zajęta, nie przeszkadzaj.
Więc zajrzał kaczorek do małego budyneczku. Powiedział grzecznie: dzień dobry. Nikt się nie odezwał. Wtedy kaczorek skoczył na koryto, bo głodny był bardzo. Oho, muszę być groźny, kiedy te tłuścioszki tak przede mną uciekają, zawołał. Uciekajcie, uciekajcie, bo was zjem, piszczał dumny kaczorek. Gdy mężny podróżnik napotkał ciele, wskoczył na nie i krzyknął: Z drogi, bo cię stratuję!
Po chwili podniósł się cielak, zrzucił z ucha. Zbolały kaczorek jęknął. A jednak usłuchałeś mnie. Myślisz, że się ciebie boję? I zmykaj, pókim dobry. Zdziwiony szczeniak zaszczekał głośno. Przestraszył się kaczorek i w nogi. Udało mi się czmychnąć. Pewno nikt nie widział, jak uciekałem. Pocieszał się kaczorek. Dumnie powędrował dalej. Napotkał dużego ptaka. Nastraszę go, pomyślał. Lecz gdy ptak zaczął nagle rosnąć, rosnąć, kaczorek aż przysiadł ze strachu. Gul, gul, umykaj stąd, bo cię zadziobię. Stracił kaczorek głowę i buch prosto pod indora. Uciekał potem kaczorek, uciekał, aż wpadł do kurnika. Powitała go serdecznie kwoka i jej dzieci. Opowiedział im kaczorek swoje smutne przygody. Tak mi źle bez mamusi, skarżył się głośno. Czy pani nie wie, gdzie moja mama? A obejrzyj nosie, zagdakała kura. Obejrzał się kaczorek i jak strzała pomknął do mamy.
Dziękuję pani za opiekę nad tym wędrownikiem.
Powiedziała kaczka do kwoczki. Wracają kaczki do domu. Mamusiu, szepce kaczorek, ja już nigdy bez ciebie nie pójdę na wędrówkę.